Witajcie kochani, dzisiaj rozmawiamy o Szopienicach. Idziemy na spacer z Birminą i przekażę Wam kilka ciekawostek, moim zdaniem, o Szopienicach, o moich rodzinnych Szopienicach. Tutaj się urodziłem, tutaj się wychowałem. Także zaczynajmy. Aha, na początek jeszcze tylko dopowiem, że musimy sobie ten temat o Szopienicach podzielić na kilka filmów, bo nie dam rady zrobić tego w jeden film. Dużo po prostu jest fajnych ciekawostek, dlatego zaczynajmy, nie przedłużajmy. Szopienice były wzmiankowane w 1360 roku jako wieś w Lennie Mysłowickim, będąca własnością Ottona z Pilicy. Szopienice zostały najechane i zniszczone w 1430 roku w czasie wojen husyckich. Do połowy XVI wieku wieś pozostała niezamieszkana. W 1546 roku uruchomiono w sąsiednim Roździeniu jeden z pierwszych w okolicy warsztatów kuźniczych żelaza, stąd też pochodził Walenty Roździeński, śląski hutnik i pisarz. W latach 70. XVI wieku osadnicy ponownie osadzili się w Szopienicach, w tym samym czasie działały tu ruchy reformacyjne. Szopienice były własnością mysłowickiej rodziny Salamonów, spokrewnionej z arcybiskupem krakowskim i niedopuszczającej do szerzenia się haseł reformacyjnych na terenie swych posiadłości. Na skutek konfliktu z Katarzyną Salamon z kuźni został wydalony w 1595 roku Walenty Roździeński. Szopienice w XVI i XVIII wieku były małą osadą rolniczą. Ponadto prowadzono tu hodowlę zwierząt i wyrąb lasów. W 1614 roku Szopienice zostały wykupione przez spadkobierców Katarzyny Salomonowej. W 1656 roku Szopienice stały się własnością Mieroszewskich, którzy są w ich posiadaniu przez następne 200 lat. I teraz musimy sobie powiedzieć coś o kolei w Szopienicach, bo to jest bardzo fajna i ciekawa historia. Właściciele szopienickich i roździeńskich kopalń, hut oraz innych zakładów już w pierwszej połowie XIX wieku zdawali sobie sprawę z tego, jak ważne dla rozwoju przemysłu jest zapewnienie dobrych środków transportu. Dzięki wynalazkowi maszyny parowej poruszającej się po torach płynniejszy stanie się przepływ surowców, materiałów oraz gotowych wyrobów. Szybciej i wygodniej przemieszczać się też będą ludzie. Odpowiedzią na potrzeby przemysłowców były działania Towarzystwa Kolei Górnośląskiej. Spółka założona w 1841 roku wybudowała pierwszy odcinek linii kolejowej z Wrocławia do Oławy. Jednocześnie rozważano, jaki kształt ma przybrać trasa już na Górnym Śląsku. Otwarcia nowej linii dokonał sam król pruski Fryderyk Wilhelm IV. 1 października 1846 roku specjalnym pociągiem pokonał odcinek Gliwice-Mysłowice, zatrzymując się w Świętochłowicach i Katowicach.
Miłośnicy koronowanych głów z Groździenia i Szopienic w pierwszych latach rozwoju kolei mieli okazję pozdrowić władców, którzy przejeżdżali przez ich miejscowość. 16 maja 1851 roku król pruski Fryderyk Wilhelm IV jechał tędy do Warszawy, a 28 maja 1851 roku z carem Aleksandrem I wracał do Berlina. Trasę tę pokonał też 29 maja 1855 roku car Aleksander II. I ciekawostka, w 1867 roku sprzedał Alaskę Stanom Zjednoczonym za 7,2 miliona dolarów. Historia górnośląskiej kolei rozpoczęła się imponująco. Niestety tego samego nie można powiedzieć o początkach stacji Szopienice Południowe. W 1848 roku istniał tu jedynie punkt ekspedycyjny, a od 1858 roku punkt ładunkowy gwarectwa von Giesche. Odprawiano z niego głównie wagony z węglem oraz wyroby hutnicze. Przez długi czas Towarzystwo Kolei Górnośląskiej nie było zainteresowane tym, by w Szopienicach istniał dworzec pasażerski. Pierwszy dworzec Szopienic, późniejsze Katowice Szopienice Południowe, stanął po wschodniej stronie ulicy Lwowskiej. Teraz znajdują się tam tereny zakładu Unilever. Pierwotnie stacja ta nie posiadała nawet stałej obsady. Szybko zaczęło jednak wzrastać jej znaczenie. Położona była wszak na strategicznej linii Katowice-Kraków oraz Katowice-Warszawa. Stacja Szopienice Południowe rozwijała się bardzo prężnie. Już pod koniec lat 80. XIX wieku przejeżdżało tędy 19 pociągów pasażerskich na dobę, a 10 lat później sprzedawano tu blisko 210 tysięcy biletów rocznie, czyli ponad 500 dziennie. W tej sytuacji konieczne stało się wzniesienie nowego dworca, tym razem na zachód od ulicy Lwowskiej. Prace budowlane zakończyły się w 1908 roku. W wyniku tych prac powstał dworzec trzeciej klasy składający się z gmachu frontowego i budynków na peronie. I to była stacja Katowice-Szopienice Południowe. Teraz musimy sobie powiedzieć o Katowice-Szopienice Północne, bo w Szopienicach w odległości 200 metrów od siebie były dwie stacje. Stacja Katowice-Szopienice Północne powstała w 1870 roku. Należała do najważniejszych na południowym odcinku kolei. Stworzono przy niej parowozownię oraz wagonownię. Tu przeprowadzono naprawę taboru. Od początku istnienia zatrudniono tu personel: naczelnika, asystenta, kasjera, ekspedytora towarowego, magazyniera, dwóch telegrafistów, peronowego, pięciu zwrotniczych i stróża nocnego. Liczba pracowników szybko wzrastała. Od 1881 roku powstały dla nich domy w pobliżu stacji, czyli ogrodzie dworcowym.
A tak właśnie wygląda ogród dworcowy, tak zwany rondel, a w tle jest ulica Lwowska. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej, znaczy jak wyglądało kiedyś. Nie wiem, z którego roku jest to zdjęcie, a jak wygląda to teraz. A teraz taka fajna ciekawostka, można powiedzieć legenda. Te dni na zawsze zapisały się w historii Roździenia i Szopienic. 16 listopada 1876 roku cesarz Wilhelm I wraz ze swoim synem Fryderykiem Wilhelmem, udając się na polowanie do Pszczyny, przesiedli się z pociągu kolei górnośląskiej do pociągu kolei prawego brzegu Odry. Innymi słowy, wysiedli na stacji Szopienice Południowe, by przejść na stację Szopienice Północne. Jak mówi szopienicka legenda, ponad 200-metrowy odcinek pomiędzy nimi był wyłożony dywanem, po którym przeszedł monarcha wraz z następcą tronu. Ogród dworcowy stał się w ten sposób miejscem, gdzie król chodził piechotą. 19 listopada, 3 dni później, Wilhelm I i Fryderyk Wilhelm ponownie pojawili się w Szopienicach, wysiadając z pociągu kolei prawego brzegu Odry, a wsiadając do składu kolei górnośląskiej. Choć królewska przechadzka między stacjami przeszła do historii, przechodzić królewską trasą nie mieli wcale ochoty podróżni, zmuszeni do takich niekomfortowych przesiadek. Gdy państwo pruskie znacjonalizowało konkurujące ze sobą spółki w 1884 roku, Towarzystwo Kolei Górnośląskich i Kolej Prawego Brzegu Odry, stopniowo ruch osobowy kierowano do Szopienic Południowych, a towarowy do Szopienic Północnych. XX wiek miał być dla obu stacji okresem dalszego rozwoju i w dużym stopniu był. Niestety przyniósł też najbardziej chyba tragiczne dni w historii, dni I i II wojny światowej. Pod koniec stulecia znaczenie szopienickiej kolei zaczęło niestety maleć. I to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że się podobało. Następny odcinek będzie dalej o Szopienicach, o historii Szopienic. Także serdecznie zapraszam do subskrybowania i zostawienia łapki w górę. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.